Ale jestem piękny. Ojejku. <gasps> Bonjour. O. A tam siedzi koza na ganku. A tu siedzi kot. Jaki ładny. Idziemy się pogłaskać? Dobra, wykąpana. Zjem szybko sałatkę, bo kupiłam sałatkę w Lidlu na przecenie. Jakaś taka buddyjska z wędzonym łososiem, fasolkami jakimiś, taka zdrowa. Więc jem sałatkę i jadę, a chcę dojechać jeszcze nad kanał, zanim się zrobi ciemno. A już jest koło 18, więc pewnie zaraz będzie ciemno. Więc jem, nad kanał mam pół godziny i lecę. Nie wiem, czy widzicie? Widzicie. To jest kanał La Manche. O kurczę. Tu sobie stanęłam. Pełno jest kamperów. Tu jeszcze jeden stoi za mną. Tu są kolejne. Tam też ktoś stoi. Jutro będziemy zwiedzać. W ogóle to jest tak pyszny jogurt. O nie, wzięłam ten. Ale te, one się nazywają Envia. One są tak dobre. I ja wzięłam z tego jakiś orzechowy i smakuje ten orzechowy jak ta czekolada od Monte. Więc dojechałam właśnie nad kanał La Manche, albo dla niektórych kanał angielski. Zależy, po której stronie się stoi. I zaczęło padać. Nie wiem, czy to możecie usłyszeć, ale pada. Jak wyjrzę przez okno, to... Nie teraz, bo teraz jest ciemno, ale jak wyjrzę przez okno, to <laughs> widzę kanał La Manche. Co jest przepiękne. W ogóle niesamowity postój.
Ja lecę spać, a my się widzimy jutro rano. Dobranoc. Ja doszłam do wniosku, że się nie dziwię, dlaczego Francuzi biegają. Oni mają <clears throat> tak piękne miejsca. Oni mają tak przepiękne parki. To wszystko jest tak zadbane, tak urządzone, że ja się kompletnie nie dziwię, dlaczego wszyscy Francuzi biegają. Patrzcie. A zaraz idziemy do parku, który jest kawałek dalej. Tylko odłożę herbatkę. I jeszcze w tamtym parku nie byłam, bo zaparkowałam, jak było bardzo już późno, więc nie chciałam łazić po ciemku. Idę odłożyć herbatkę i idziemy do parku. Spakowałam się, ubrałam się trochę cieplej, bo jest mimo wszystko tutaj zimno. Jesteśmy na północy Francji, więc tak jest zimno. Idziemy. Nie wiem, czego się spodziewać, ale idziemy zobaczyć, co tam jest pięknego. O kurczę. Żyję. Spadłam, ale żyję. Znalazłam dziką plażę. O, nie uwierzyć. Tego jest pełno.
Patrzcie tam. Zobaczcie, jaka ona jest duża. To jest tam. Tu o. <laughs> Tak. Idziemy dalej. Tutaj jest tak pięknie. Wyobraźcie sobie tak spać przy takim szumie fal i przy ciągłym deszczu, ponieważ tutaj cały czas jest taka pogoda. Jesteśmy bardzo blisko Anglii. Wow. Patrzcie, jak to jest pięknie. Ja nie wyobrażałam sobie, że tu będzie taka długa ścieżka, że to jest wyprawa, żeby tutaj iść. Więc wracam do auta, piję kawę, robię śniadanie i będę przemierzać ten sam szlak dalej. On się tam ciągnie przez całe wybrzeże. Więc idę po siły do auta i ruszam dalej. Wracam na ten sam szlak z powrotem. Patrzcie, teraz jest odpływ. Wczoraj wieczorem kanał sięgał aż tam, aż do barierek. Wiecie co? Mam pomysł. Jesteście aktualnie świadkami odpływu. Woda wczoraj sięgała dotąd. Jak pokazywałam wam, to była gdzieś tak w połowie, a teraz fale są tam daleko.
Bardzo mnie ciekawi, od czego to jest muszelka? Co w tym żyło wcześniej? Nigdy takiej nie widziałam. A tu jest plaża, na której byłam godzinę temu. A to jest ten mały lasek, który widzieliście, jak byłam sobie gdzieś tam. I to ja już jestem pod nim. Idziemy zobaczyć, co jest dalej. Chociaż tu już się coraz ciężej chodzi, bo jest bardzo dużo wody i już czuję, że mi trochę buty przymokły. I w ogóle zastanawiam się, czy jak będę otwierać takie muszelki, to czy ja w końcu znajdę perełkę w nich? Bo do tej pory znalazłam tylko jakieś żyjątko. Nie wiem, czy tak się szuka perełek. Skądś te perełki muszą być. Jest tak. Jest kolejna. No a w środku jest coś takiego. To nie wygląda na muszelkę. Na jakieś chyba żyjątko. Czy w tych żyjątkach są wtedy muszelki? Chyba tak jest. Muszelki. Perełki. Chyba tak. No tu perełki nie było. Czy to jest konkretny w takim razie sezon, kiedy te perełki sobie... Ua! Kiedy te perełki się rodzą? No cóż. Jak znajdę, to wam powiem. Ale myślę, że mogę mieć problem, żeby znaleźć. Jak się szuka perełek? Ogólnie to tu jest bardzo dużo ludzi, którzy chodzą po plaży i właśnie czegoś szukają w wiadrach. Zbierają coś do wiader. Tylko są bardzo daleko stąd i są w kaloszach. Ja nie mam kaloszy, więc nie pójdę zobaczyć, co zbierają. Ale myślę, Że mogą zbierać małże i mule, bo jest ich naprawdę dużo. O, na przykład tu. Myślę, że tam dalej ich będzie więcej jeszcze. O, na przykład tu jest taki mul. Taki jeszcze zamknięty mul. Bierzemy na obiad?
Później zaczęłam czytać o tym, jak powstaje perła. I powstaje w ten sposób, że gdy do środka małży lub ostrygi dostanie się ziarenko piasku lub inny drażniący maleńki element, wewnątrz muszli zaczyna być otaczane warstwami substancji perłowej, przez co tworzy się perła. Natomiast sam proces powstawania perły trwa od 6 miesięcy do nawet kilku lat. Dajcie znać, czy wiedzieliście o tym, jak powstają perły i w czym powstają.
Patrzcie, kto tu sobie żyje. Dzień dobry, kolego. Nie wiem, czy on żyje. Jednego już znalazłam, który nie żył. Ale ma wodę.
Ale było cudownie. Wow. W życiu czegoś takiego nie doświadczyłam. Tak jakby widzisz wszystko zupełnie z innej perspektywy, bo normalnie na morze patrzysz z klifu, z wysokości, a tutaj z dołu, z poziomu morza patrzysz na klify i podziwiasz zupełnie inną część przyrody. Jakby podziwiasz ją od drugiej strony. Niesamowite. Okej, teraz idę na herbatę i muszę trochę wygrzać stopy. Teraz zobaczymy, gdzie pójdziemy dalej.
Obecnie jesteśmy w Hilon. Jest to miejscowość koło Saint-Brieuc i bardzo malutka miejscowość z przepięknym wybrzeżem. W tym momencie jest odpływ, a te kilkudziesięcio czy kilkuset metrowe odpływy są bardzo charakterystyczne dla właśnie tego obszaru. W tym momencie nawet nie możecie zobaczyć, gdzie woda się zaczyna, bo jej po prostu stąd nie widać. Tu jest cały obszar zbiornika, który jest wypełniony, kiedy jest przypływ, a kiedy jest odpływ. Ciężko zobaczyć, gdzie kanał się zaczyna. Lecę jeszcze do sklepu. Najbliższy jest niby 20 minut drogi pieszo. Nie wiedziałam, że będę iść cały czas poboczem. I to tylko z jednej strony jest pobocze, bo z drugiej są krzaki, za bardzo się nie da. Przynajmniej co chwilę się pojawiają krzaki, to jest droga wydeptana. Więc tak, idę do sklepu po wodę, po jedną butelkę wody, bo mi się kończy. Wracam z zakupu tylko wody. Jak widzicie, nie kupiłam tylko wody. Moja woda i inne produkty kosztowały 10 euro. I to jest tak zawsze, że jedziesz po wodę i nigdy się nie kończy tylko na wodzie. Wody mam tylko 1 litr w plecaku. Ale wracam. I moja przygoda chyba z wyjazdu do Hilon dobiega końca. Więc spodziewam się, że widzimy się w następnym odcinku. Jeszcze nie wiem skąd, ale widzimy się w następnym odcinku.